W tamtym roku.
O, i właśnie witam ponownie ze ścieżki Hochbergów. Jesteśmy teraz na rozwidleniu i tu można sobie iść na czerwony szlak. Na czerwony szlak można iść. Co pisze? Do Szczawna Zdrój. Też czerwonym szlakiem, godzina 15, a na Stary Książ 15 minut i na Spisz 30 minut. Ale my tam byliśmy.
Tak, w tamtym roku.
I jak miałbym teraz iść
O nie, nie, nie.
tutaj, to chyba raczej nie, chyba bym zawału dostał. I tutaj o, jest rozdroże, pisze, jest opisane. Ścieżka Hochbergów, kierunek Cicbolko, Zamek Książ. To stamtąd właśnie idziemy od zamku. To już 40 minut. No i to jest rozdroże pod Starym Książem. I do Starego Książa tutaj pod górę, a my idziemy żółtym szlakiem. O, tu jest tablica informacyjna, którą też sobie można <clears throat> stop klatkę zrobić i dalej mapka. Zobacz, gdzie my jesteśmy teraz na mapce.
Piątka, gdzie to jest? Nie widzę teraz. Tu jest czwórka, czyli tu chyba... Nie, czekaj, tu, tak? Tu piątka.
No
No. Mhm.
to jeszcze mamy kawałek.
No, po to przyjechaliśmy, żeby sobie...
No ale tym szlakiem akurat żółtym nie szliśmy, także teraz sobie tym żółtym szlakiem przejdziemy.
No.
Pokażę początek tego żółtego szlaku, a potem sobie, jak będą jakieś fajne ciekawostki, to fajne miejscóweczki, to też Wam to po prostu nagram. Po lewej stronie koryto Pełcznicy.
Pełnicy.
Co?
Pełnicy.
Pełcznicy.
No.
No Pełcznica rzeka.
No.
No i teraz o, tutaj są fajne półki skalne.
Mhm.
Fajne mostki oczywiście. Tędy nie szliśmy.
Idziemy po takim fajnym mostku. Po prawej stronie skała, w dole rzeka, ale tu nie jest wysoko. Jakieś tam 3 metry może. Schodzimy i znowu skała. No i tak sobie będziemy tym żółtym szlakiem pomykać. <coughs> O. Piękny potok górski, piękna rzeka górska. Zarąbiście. Widok zapierający dech w piersiach. No tutaj też fajne bloczki, tu wszędzie są skały, tak mówię. A my idziemy sobie taką półką jakby. Zobaczymy, jak dalej będzie, bo tutaj akurat tędy nie szliśmy. Pierwszy raz tędy idziemy. Jak się pierwszy raz idzie, to wiadomo, ciekawie jest. O, tu następna taka skała.
Mhm.
No i taka ścieżka. Nie jest za szeroka, ale też i tutaj akurat nie jest ryzykowna.
Mhm.
Można sobie iść pewnie bez niczego. Nawet w sumie mało kijków używam. No, praktycznie się po równym idzie. No i oczywiście patrząc do góry, no wszędobylskie skały.
No.
Naokoło.
No.
Dookoła są takie granie.
Bolko ten.
Dochodzimy do następnej jakiejś stacji, tablicy informacyjnej. Nie wiem, co to jest. Zobaczymy. Oczywiście trzeba uważać na pokrzywy. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Bo tu jest następna stacja. Po czym i przy czym chodzimy.
Mhm.
Mięczaki, pajęczaki, owady, ssaki. A ssaki to wszędzie są. Szczególnie przy drodze.
Tak.
Przy drogach główniejszych stoją. Przy lasach. Ssaki w mini spódniczkach.
A, i teraz przypomniało mi się, bo Darek Kwiecień w jednym z ostatnich filmów mówił o sztucznym zażmijaniu tutaj właśnie tych terenów wałbrzyskich. A mnie znowu tak się nasunęło, bo kiedyś się w zasadzie interesowałem gadami. No to mogę powiedzieć, że przyczyną tego jest po prostu to, że żmije się żywią gryzoniami. O, tu już jest tak niebezpiecznie. Trzeba uważać.
A?
Tu sobie małą przerwę chyba zrobimy, wiesz? O, tu jest niebezpiecznie. Jest ściana i tu dosyć wysoko, z 15 metrów jest. No i po co się zażmija? Zażmija się po to, żeby żmije po prostu gryzonie. A gryzoń, czyli tam szczury i myszy, to one się do wszystkiego dobierają. Tak jak są zabytki specjalnie, tak w Egipcie, w Indiach, to tam, żeby te mumie przetrwały, to muszą być przez gryzonie, właśnie przez gady muszą być chronione. I to właśnie gady chronią tamte mumie. Dlatego tutaj podejrzewam też te tereny zażmijano w takim celu, bo być może są tu jakieś pozostałości, jakieś, no nie będę wiedział, każdy wie, o co chodzi, nie? Wiadomo, że czegoś one pilnują, czegoś one strzegą, żeby gryzoni za dużo nie było i żeby gryzonie nie narobiły szkód. Być może że to są to mumie, być może są to inne, jeszcze ciekawsze rzeczy, ale to są tylko moje domysły. I na razie to by było tyle.